Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego jesteś tutaj, w tym dokładnym momencie swojego życia? Czy czujesz w głębi swojej duszy, że czeka na ciebie coś większego? Jeśli tak, to jesteś na progu odkrycia prawdy o swoim celu. Jesteś wybrany, a to, co cię czeka, nie jest przypadkiem, lecz boskim planem, który był realizowany jeszcze przed twoim narodzeniem. W twoim wnętrzu jest niezaprzeczalne uczucie, że zostałeś przeznaczony do czegoś wyjątkowego. Nie chodzi tylko o prowadzenie zwykłego życia. Chodzi o wypełnienie misji, która zmieni twój świat i świat tych, którzy cię otaczają. Bóg przygotował cię na ten moment z wiarą, która cię wzmocniła, a z każdym wyzwaniem, któremu stawiłeś czoła, zostałeś uformowany, aby otrzymać boską obfitość, która teraz jest w zasięgu twojej ręki. Czy kiedykolwiek czułeś się samotny w walce? Czy kiedykolwiek kwestionowałeś powód trudności, które przeżyłeś? Odpowiedź jest jasna. Wszystko, przez co przeszedłeś, każda przeszkoda, każdy ból, był częścią twojego przygotowania. Każda próba została zaprojektowana, aby uczynić cię silniejszym i mądrzejszym, abyś mógł otrzymać to, co Bóg dla ciebie przygotował. Pisma to potwierdzają w drugiej Koryntian cztery siedemnaście, gdzie przypomina się nam, że nasze lekkie i chwilowe utrapienia przynoszą nam wieczną chwałę, znacznie większą i wspanialszą. To, co przeżyłeś, nie było na próżno. Każda ofiara i każda walka były krokami w stronę obfitości, która nadchodzi. Jesteś tutaj, ponieważ coś w tobie odpowiedziało na tę wiadomość. To jest moment duchowego połączenia i osobistego wzrostu. Jesteś prowadzony do nowego poziomu świadomości. Polub ten film, aby pomóc w rozszerzeniu tej energii i umożliwić większej liczbie osób na całym świecie połączenie się z tym przebudzeniem. Jeśli czujesz, że ten przekaz jest dla ciebie, skomentuj „Jestem w zgodzie z moim celem” poniżej. To jest moment, aby potwierdzić swoje zaangażowanie w podróż transformacji. Teraz bądź ostrożny. To, co następuje, może być katalizatorem zmiany, której tak rozpaczliwie szukasz. Nie zrobiliśmy jeszcze nic. Dziś Bóg wzywa cię do przyjęcia wszystkiego, co do ciebie należy. Bogactwo, które ma się wkrótce objawić w twoim życiu, nie jest tylko owocem twojego wysiłku, ale boskim darem, który odzwierciedla twoje dostosowanie do Jego celu. Jak mówi Filipian cztery dziewiętnaście, mój Bóg zaspokoi wszelką waszą potrzebę według bogactwa swego w chwale w Chrystusie Jezusie. To jest twój moment, a to, co nadchodzi, nie jest przypadkiem. To część twojego boskiego dziedzictwa, a wszystko, co przeżyłeś, przygotowało cię do przyjęcia tych błogosławieństw. Ten cel wykracza daleko poza sferę materialną. Jesteś liderem przeznaczonym do bycia światłem w ciemności, a bogactwo, które Bóg ma dla ciebie, Jest tylko narzędziem do wypełnienia twojej misji. Jak w pierwszym Piotra cztery dziesięć, gdzie jesteśmy zachęcani do bycia dobrymi administratorami darów Bożych, ty zostałeś powołany do bycia administratorem boskiej obfitości. Bogactwo, które ma nadejść, nie jest tylko dla ciebie, ale także dla tych, których będziesz mógł prowadzić, pomagać i służyć. Teraz jest czas, aby zrobić kolejny krok w kierunku tego, co Bóg przygotował dla ciebie. Otrzymasz więcej, ale także twoja odpowiedzialność wzrośnie. Jesteś powołany do prowadzenia, kierowania i służenia. Błogosławieństwa, które otrzymasz, powinny być wykorzystywane do rozszerzania Królestwa Bożego, poprawy życia innych i wypełniania swojej boskiej misji. Refleksjonuj nad wszystkim, co przeżyłeś. Każda trudność, każda wątpliwość były terenem, na którym zasiano ziarno twojej wiary. Teraz jest czas na zbieranie owoców tego, co zasadziłeś. Twoje życie nie jest przypadkiem. Od momentu, w którym się urodziłeś, Bóg miał dla ciebie wyjątkowy plan. Plan, który wykracza poza to, czego nauczył cię świat. Nie chodzi o gromadzenie bogactw czy osiągnięć, które świecą tylko dla ciebie. Prawdziwym celem jest przyjąć to, co Bóg ma dla ciebie przygotowane i użyć tego do wypełnienia boskiej misji, którą On zaplanował. To jest moment, aby zabłysnąć i pokazać światu, co potrafisz zrobić, dostosowując się do Jego woli. Sukces, który Bóg ma dla ciebie, nie jest mierzony tym, co posiadasz, ale tym, jak wykorzystujesz to, co otrzymujesz, aby rozszerzać Jego królestwo. W Filipian cztery dziewiętnaście Słowo Boże mówi: Mój Bóg według swojego bogactwa w chwale w Chrystusie Jezusie napełni wszelką waszą potrzebę. Ta obietnica zapewnia cię, że wszystko, czego potrzebujesz do wypełnienia swojego celu, będzie ci dostarczone. Bóg wybrał cię, abyś był liderem, abyś oświetlał drogę innym i aby twoje życie było świadectwem Jego dobroci. Każde błogosławieństwo, które otrzymasz, będzie manifestacją twojej wiary i twojego dostosowania do boskiego celu. W miarę jak otrzymujesz więcej, rośnie również twoja odpowiedzialność za dawanie. W drugiej Koryntian dziewięć osiem przypomina się nam, a Bóg może sprawić, że w was obficie rozleje wszelką łaskę, abyście zawsze we wszystkim mieli wszystko, co wystarczające i obfitowali w każdą dobrą czynność. Obfitość nie jest tylko dla ciebie, jest po to, abyś mógł pomagać innym, prowadzić zagubionych i być źródłem nadziei. Ten moment jest kluczowy w twoim życiu. Przeszedłeś przez wiele trudności i mimo to każda próba była krokiem w kierunku twojego boskiego celu. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć jedenaście zapewnia cię, że bo ja wiem, jakie mam myśli o was, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać wam przyszłość i nadzieję.
Bóg cię przygotował, prowadził, a teraz nadszedł czas, abyś otrzymał Jego nagrodę. Pamiętaj, że obfitość, która nadchodzi, nie jest tylko dla ciebie, ale ma być użyta w wypełnieniu boskiej misji, którą Bóg postawił w twoim życiu. Twoje życie nie polega tylko na tym, co posiadasz, ale na tym, co możesz zrobić z tym, co Bóg ci daje. Celem twojej obfitości jest rozszerzenie Królestwa Bożego i pomoc tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Teraz jest czas, aby działać z odwagą i wiarą, wiedząc, że wszystko, co przeżyłeś, było częścią Jego planu, aby doprowadzić cię do tego momentu przemiany. Wszystko, co przeżyłeś do tej pory, każda chwila trudności, każda wewnętrzna walka, każdy krok, który postawiłeś, było częścią boskiego planu zaprojektowanego specjalnie dla ciebie. Bóg nigdy się nie myli w swoich wyborach. Nie jesteś tutaj przypadkiem. On cię wybrał, ponieważ jesteś godny otrzymać wszystko, co ma nadejść. Jak napisano w Izajasza pięćdziesiąt pięć osiem dziewięć, bo moje myśli nie są waszymi myślami, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Jak niebiosa są wyższe od ziemi, tak moje drogi są wyższe od waszych dróg i moje myśli od waszych myśli. To, co doświadczyłeś nawet w swojej samotności lub w walce o znalezienie celu swojego życia, nie było na próżno. Wszystko przygotowało cię na ten moment, abyś mógł otrzymać chwałę Bożą i obfitość, którą On dla ciebie zachował. Teraz, gdy zbliżasz się do przemiany, pamiętaj, że ta obfitość nie jest tylko dla twojej osobistej korzyści. To narzędzie, które Bóg chce, abyś używał do wypełnienia Jego boskiego celu. W Ewangelii Łukasza dwanaście czterdzieści osiem Słowo przypomina nam, komu wiele dano, od tego wiele wymagać będą. To uczy cię, że bogactwo i błogosławieństwa, które mają nadejść do twojego życia, niosą ze sobą wielką odpowiedzialność. Nie chodzi tylko o otrzymywanie, ale o to, jak wykorzystać to, co Bóg ci daje, dla Jego chwały, dla dobra innych i aby rozszerzać Jego królestwo na ziemi. Obfitość jest środkiem do osiągnięcia czegoś znacznie większego niż ty sam. Bóg wezwał cię do prowadzenia, do bycia światłem w świecie i do inspirowania innych do podążania Jego drogą. Jak mówi pierwszego Piotra cztery dziesięć, każdy niech według otrzymanego daru służy innym, jako dobrzy szafarze różnorodnej łaski Bożej. To jest twoje powołanie. Być mądrym administratorem błogosławieństw, które otrzymałeś, służąc innym i przynosząc światło tam, gdzie jest ciemność. To czas, aby działać z odwagą. Zostałeś wybrany na ten sezon obfitości, a teraz nadszedł czas, aby zrobić kolejny krok w kierunku tego, co Bóg ma dla ciebie przygotowane. Jak mówi Hebrajczyków jedenaście jeden, Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przekonaniem o tym, czego nie widzimy. Ufaj w to, co Bóg przygotował dla ciebie i przyjmij z wdzięcznością to, co ma nadejść. Obfitość, która nadchodzi, to nie tylko materialne dobra. To jest zmiana paradygmatu, która przekształci sposób, w jaki żyjesz, jak postrzegasz świat i swoją relację z Bogiem. Jak obiecuje nam F trzy dwadzieścia, ten, który jest mocny, aby uczynić wszystko znacznie obficiej niż prosimy lub rozumiemy, według mocy, która działa w nas. To, co Bóg ma dla ciebie, jest znacznie większe niż możesz sobie wyobrazić i On wzywa cię do uwolnienia się od wszelkiego strachu lub wątpliwości. Wielu wybranych może czuć się niepewnie lub niegodnych błogosławieństw, które Bóg dla nich przygotował, ale chcę, żebyś wiedział na pewno, że jesteś godny. W drugiej Koryntian dziewięć osiem Biblia zapewnia nas, a Bóg może sprawić, że w was obficie rozleje wszelką łaskę, abyście we wszystkim zawsze mieli dość we wszelkim dobrym uczynku. Bóg dał ci to, czego potrzebujesz, aby wypełnić swoje przeznaczenie i On ufa tobie. Bóg cię wybrał i to nie jest przypadek. Zanim się urodziłeś, On wyznaczył dla ciebie drogę, pełną błogosławieństw i wyzwań, które kształtowały cię do boskiego celu, który ci przypisał. W każdej chwili twojego życia, gdy myślałeś, że wszystko jest przeciwko tobie, Bóg przygotowywał grunt pod sukces i obfitość, które na ciebie czekają. Fakt, że to widzisz, już oznacza, że coś w tobie otwiera się na nowy etap. To, że ci się podoba i subskrybujesz, to więcej niż tylko gest. To znak, że jesteś gotowy na kolejny krok w swojej duchowej podróży. To, co nastąpi, może być kluczem do nowego rozdziału w twoim życiu. Ile razy czułeś się zagubiony lub bez celu? Czy zastanawiałeś się, czy wszystko, przez co przeszedłeś, ma jakiś cel? Odpowiedź brzmi zdecydowane tak. Każde doświadczenie, każda przeszkoda i każda walka, z którą się zmierzyłeś, nie były przypadkiem, lecz kluczową częścią twojego przygotowania. Jak napisano w Jeremiasza dwadzieścia dziewięć jedenaście, bo ja wiem, jakie mam myśli o was, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Bóg ma doskonały plan dla twojego życia, plan pełen błogosławieństw, które ujawnią się, gdy całkowicie dostosujesz się do Jego woli. Jednakże, jeśli kiedykolwiek wątpiłeś w swoją wartość lub zdolności, dziś jest czas, aby zostawić te wątpliwości za sobą. Bóg wyposażył cię we wszystko, czego potrzebujesz, aby wypełnić swoje przeznaczenie. On wezwał cię, abyś przyjmował, a co najważniejsze, abyś dzielił się tym, co ci dał. Bogactwo, które ma nadejść do twojego życia, nie jest tylko dla ciebie, ale po to, abyś mógł być błogosławieństwem dla innych. Nie chodzi tylko o gromadzenie, ale o wykorzystanie tego, co otrzymujesz, aby rozszerzać Jego królestwo. Biblia uczy nas w pierwszym Piotra cztery dziesięć, że każdy z was niechaj według otrzymanego daru usługuje innym, jako dobrzy szafarze różnorodnej łaski Bożej. To przypomnienie, że nasze błogosławieństwa nie są tylko dla naszego własnego dobra, ale do dzielenia się nimi. Bóg dał ci dary, talenty i zasoby, abyś używał ich z mądrością i hojnością, pomagając tym, którzy cię otaczają i stając się przykładem Jego miłości i dobroci. Ważne jest, aby pamiętać, że obfitość, którą Bóg ma dla ciebie, nie jest celem samym w sobie, lecz środkiem do wypełnienia boskiej misji, którą ci powierzył. W drugiej Koryntian dziewięć osiem słowo mówi: a Bóg może sprawić, że w was obficie rozleje wszelką łaskę, abyście zawsze we wszystkim mieli wszystko, co wystarczające i obfitowali w każdą dobrą czynność. Ten werset przypomina nam, że nasze błogosławieństwa mają większy cel – pozytywnie wpływać na świat, służyć innym i przynosić światło Boże tym, którzy go najbardziej potrzebują. Więc gdy otrzymasz obfitość, którą Bóg przygotował dla ciebie, nie zapominaj, że to dopiero początek czegoś znacznie większego. Jesteś powołany, aby być światłem w świecie, prowadzić innych ku prawdzie i żyć z boskim celem, który wykracza poza to, co możesz sobie wyobrazić. To jest czas, na który czekałeś, czas, w którym wszystkie próby poświęcenia i przeszłe zmagania nabiorą sensu. Bóg użył każdego z tych momentów, aby przygotować cię na obfitość, która nadchodzi. Jednak musisz zrozumieć, że ta obfitość nie jest tylko dla ciebie. Nie chodzi tylko o to, co otrzymasz, ale o to, co będziesz w stanie zrobić z tym, co otrzymałeś. W Ewangelii Łukasza dwanaście czterdzieści osiem przypomina się nam, komu wiele dano, od tego wiele będzie się wymagać. Bóg nie błogosławił cię tylko dla twojego dobra, ale po to, abyś używał tych błogosławieństw do czynienia dobra i rozszerzania Jego królestwa na ziemi. Obfitość, która ma nadejść do twojego życia, będzie darem, ale przyniesie także wielką odpowiedzialność. Bóg cię wybrał, ponieważ wykazałeś się dobrym zarządzaniem w trudnych czasach, a teraz powierza ci więcej. Bogactwo, które otrzymasz, jest środkiem do wypełnienia twojego boskiego celu, a nie celem samym w sobie. Jak mówi Księga Przysłów trzy dziewięć dziesięć. Czcij Pana ze swojego mienia i z pierwocin wszystkich swoich plonów, a twoje spichlerze będą pełne obfitości. To uczy nas, że kiedy czcisz Boga tym, co masz, On mnoży i błogosławi to, co otrzymałeś. Twoja wiara była kluczem do twojej siły. Hebrajczyków jedenaście jeden przypomina nam, wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przekonaniem o tym, czego nie widzimy. Ta niezłomna wiara pozwoliła ci pokonać wyzwania i teraz jest gotowa być obficie nagrodzona. Efezjan trzy dwadzieścia obiecuje nam, że Bóg jest mocny, aby uczynić wszystko znacznie obficiej niż prosimy lub rozumiemy. To, co nadchodzi dla ciebie, jest znacznie większe niż możesz sobie wyobrazić i jest odzwierciedleniem łaski oraz boskiej mocy w twoim życiu.
Pamiętaj, że pieniądze i bogactwo nie są celem, lecz narzędziami do wypełnienia boskiego celu. Pierwszy Tymoteusza sześć dziesięć ostrzega nas, że miłość do pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła, a jako wybrany powinieneś postrzegać je jako narzędzie do czynienia dobra, a nie jako centrum swojego życia. Każde błogosławieństwo, które otrzymujesz, powinno być dzielone z innymi, jak wspomniano w drugiej Koryntian dziewięć osiem. A Bóg może sprawić, że w was obfituje wszelka łaska, abyście, mając zawsze we wszystkim dość, obfitowali w każdą dobrą czynność. Więc gdy zrobisz kolejny krok w tej boskiej podróży, działaj z wiarą, hojnością i wdzięcznością. To jest czas, aby odzyskać to, co do ciebie należy i dzielić się z innymi tym, co Bóg ci dał. Jesteś kanałem błogosławieństw, a to, co nadchodzi, to tylko początek tego, co Bóg ma dla ciebie przygotowane. To jest czas, abyś podjął działanie i całkowicie zaufał, że Bóg spełni swoją obietnicę pomyślności w twoim życiu. Dzieląc się tym przesłaniem z innymi, którzy również są przeznaczeni do otrzymania tego czasu błogosławieństwa, pomożesz rozszerzyć Królestwo Boże na ziemi. To, co nadchodzi, jest znacznie większe, niż możesz sobie wyobrazić. To dopiero początek obfitości, którą Bóg przygotował dla ciebie. Teraz nadszedł twój czas. Bóg cię wybrał i to twój czas, aby odpowiedzieć. Zrób krok wiary. Idź pewnie naprzód i przyjmij z sercem pełnym wdzięczności błogosławieństwa, które On ma dla ciebie przygotowane. Nie zatrzymuj się, bo twoje boskie przeznaczenie jest bliskie spełnienia. To jest moment, w którym Bóg prowadzi cię do poziomu dobrobytu, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. To jest twój wyznaczony czas, czas boski. Docierając do tego punktu, ważne jest, aby pamiętać, że wszystko, przez co przeszedłeś, każde wyzwanie, każda modlitwa, każda decyzja doprowadziło cię tutaj, na próg obfitości, którą Bóg ma dla ciebie. Nie jest przypadkiem, że czytasz te słowa w tym właśnie momencie. To jest moment, który Bóg przygotował specjalnie dla ciebie. Jak mówi Izajasza pięćdziesiąt pięć jedenaście, tak będzie z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wróci do mnie puste, lecz spełni moją wolę i osiągnie cel, do którego je posłałem. Obietnice Boga nigdy nie zawodzą, zawsze spełniają się z mocą. W tym procesie musisz zrozumieć, że wszystko, co przeżyłeś, było częścią boskiego planu. Przez każdą próbę, każdą walkę Bóg przygotowywał cię do tego czasu obfitości. Pamiętaj, że to, co nadchodzi, nie jest tylko nagrodą materialną, ale także szansą na spełnienie celu, który Bóg wyznaczył dla ciebie. Twoje powołanie nie jest tylko do otrzymywania, ale także do dawania, do wpływania na innych tym, co Bóg ci dał.
Błogosławieństwa, które mają nadejść, są tylko środkiem, a nie celem. Jak naucza Księga Przysłów trzy, dziewięć, dziesięć, czczenie Boga tym, co masz, przyniesie obfitość. Bogactwo to tylko narzędzie do służenia Bogu i innym. Czas obfitości nastał, ale kluczowe jest, abyś używał go mądrze, aby rozszerzać Królestwo Boże i pomagać innym. Nie rób tego tylko dla siebie, ale dla wpływu, jaki możesz wywrzeć na świecie, podążając za boskim celem. Bóg przygotował cię na ten moment. Teraz jest czas, aby działać z odwagą. Twoje życie będzie latarnią światła Bożego, widoczną dla wszystkich wokół ciebie. Będziesz świadkiem Jego mocnej transformacji, pokazując, jak On może czynić cuda, gdy ktoś dostosowuje się do Jego celu. W miarę jak otrzymasz obfitość, którą Bóg przeznaczył dla ciebie, to światło przyciągnie innych do Niego. Prawdopodobnie zastanawiasz się, jak wykorzystać tę obfitość dla dobra. Klucz leży w twoim sercu. Bóg dał ci boski cel, a błogosławieństwa, które nadejdą, pozwolą ci wypełnić ten cel w sposób większy i bardziej znaczący. Pieniądze nie są celem, lecz narzędziem do pomagania innym, służenia społeczności i podążania swoją duchową ścieżką. Jak mówi Księga Przysłów jedenaście dwadzieścia pięć, dusza szczodra będzie obfitością miała, a kto napaja, ten i sam będzie napojony. Będąc hojnym, otrzymasz więcej niż potrzebujesz. Teraz, gdy przygotowujesz się na przyjęcie tej boskiej obfitości, ważne jest, abyś był gotów na kolejny krok. Pamiętaj, że ta podróż nie dotyczy tylko ciebie. Chodzi o wpływanie na życie innych. W Mateusza dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści, czterdzieści Jezus uczy nas, że kiedy służymy innym, służymy Bogu. To, co robisz dla innych, odzwierciedla twoją wiarę i to jest to, co naprawdę się liczy. Więc podczas gdy przygotowujesz się na przyjęcie tego, co Bóg ma dla ciebie, zapraszam cię do zrobienia kroku dalej. Jeśli ten przekaz cię dotknął i chcesz przyczynić się do tej misji nadziei, hojności i wiary, możesz to zrobić małym gestem. Jeśli Bóg cię prowadzi, zachęcam cię do dokonania darowizny, abyśmy mogli dalej szerzyć tę wiadomość do większej liczby osób i tworzyć większy wpływ na ich życie. Pamiętaj, że wszystko, co robisz w imię Boga, jest dla Jego chwały i dobra innych. Jak mówi drugie Koryntian dziewięć siedem, każdy niech daje według tego, co postanowił w sercu, nie z żalu ani z przymusu, bo Bóg miłuje wesołego dawcę. Twoja darowizna jest aktem wiary, nie tylko hojności. Przyczyniając się, pomożesz szerzyć boski cel, który Bóg ma dla wielu. Jeśli czujesz to wezwanie, kliknij w link, aby dokonać swojej darowizny. Każdy hojny gest rozszerza Królestwo Boże. Obfitość, którą Bóg ma dla ciebie, to dopiero początek.
Twoja podróż jest pełna błogosławieństw i zachęcam Cię do dalszego postępu z wiarą, mądrością i hojnością. To jest Twój moment, a najlepsze dopiero przed Tobą. Dotarłeś do końca, ponieważ dostosowujesz się do czegoś większego. Nie jest przypadkiem, że tu jesteś. Rejestrując się, potwierdzasz, że jesteś gotowy, aby podążać swoją drogą duchowej ewolucji. Jeśli ten przekaz miał dla Ciebie sens, polub go i podziel się nim z innymi osobami, które również są gotowe na kolejny krok. Każdy like i udostępnienie łączy więcej osób z transformacją. Chciałbym usłyszeć od Ciebie. Zostaw komentarz lub podziel się historią, która może pomóc innym również obudzić się do ich własnej podróży. Razem możemy stworzyć sieć światła i wsparcia.